Jestem na wizji?
Tak jesteś.
Wow. Cześć kochani, Maciej Kulhawik, Król Wrocławia z tej strony, autor vloga w czerwonych butach, który dokumentuje moją ścieżkę od bycia nikim do stania się legendarnym performerem. Moi drodzy, to już dwudziesty odcinek trzeciego <laughs> sezonu i Natalia tutaj wymyśla coraz to nowe kadry. Mam nadzieję, że szybko nam się tutaj fanty w domu nie skończą. Nie wiem też, czy ten mój fantastyczny mikrofon podbiera. Nie będę tą głową machał, bo mi korona spadła. Czy, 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 czy mikrofon słyszy to, co się dzieje w kuchni, bo tam chodzi, chodzi zmywarka w nocy i brzmi to jak, jak jakaś burza, jak jakaś ulewa, huragan. No ale dobrze. Co się dzisiaj wydarzyło na mojej ścieżce, żebym stał się performerem, legendą? Przede wszystkim to. Głównie to nagrywamy ten odcinek, żeby stać się legendą kiedyś. Jezu, kiedyś w przyszłości. Nie, nie, słuchajcie, wróciłem do, do, pięciu zwycięstw, do pięciu zwycięstw dziennie. Dzisiaj byliśmy skupieni z Natalią. Co ty się tam tak cieszysz?
Jesteś taki uroczy w tej kamerze z tymi tulipanami, z tą koroną.
Bo ja tutaj dla was, kochani, z tym sercem, z koroną na głowie, z, z, z kwiatami w rękach. Ja dla was to wszystko. Ja dla was z tymi kwiatami, do was z tymi kwiatami. Dalej się kręcę? No mam nadzieję, Natalia.
No tak.
Dobrze. Słuchajcie. Dzisiaj dochodzi druga, miejmy nadzieję, że o drugiej uda nam się położyć trochę wcześniej, ponieważ wczoraj do trzeciej w nocy, czy czwartej nawet, walczyliśmy z tym filmem yy, dla Gary'ego V z tą magią. Jeśli jej jeszcze nie widzieliście, to zobaczcie u nas na kanale. No, spędziliśmy nad nim jakieś siedem godzin. Ja dzisiaj, dzisiaj w swojej drodze, by stać się legendą dzisiaj, jakieś kolejne siedem godzin spędziłem, żeby wrzucić ten film do internetu, bo internet jest tak gówniany w tym domu w lesie, że no ciężko cokolwiek, a chciałem wrzucić, znaczy chciałem wrzucić, wrzucałem na, na YouTube'a półtorej godziny, na Facebooka półtorej godziny i na, na Instagrama musiałem sobie wysłać na dysk Google'a, żeby później pobrać na telefon. Mnóstwo czasu. Czy Gary V widział ten filmik? <laughs> Wątpię, wątpię, ale nam sprawiało to bardzo dużo przyjemności. Kręcenie i no i bawienie się w tą magię, no bo co mamy tutaj robić innego w tym domu? Mm, ale ja nie o tym, a trochę o tym, że co ty się tam tak cieszysz? Trochę pani reżyser mnie rozprasza w dzisiejszym odcinku, ale dobrze, będzie świeżo.
No daj trochę niżej te kwiatki, masz je na twarzy, o.
Okej. A więc tak, dzisiaj przez pół dnia starałem się wrzucić ten filmik. Yy, oczywiście Instagram mi go zablokował za skradzioną muzykę. No i dziwnego, bo nie była legalnie pozyskana, yy, tylko po prostu ściągnięta z YouTube'a.
Pani reżyser ma dobry humor. Dobrze. Pół dnia spędził, spędziliśmy na, na wrzuc. Ty, bo zaraz na ciebie wykręcę tą kamerę.
No dobrze, przepraszam.
Nie, nie, dobrze, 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 dobrze. Dobrze, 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 dobrze. No, prawda i autentyczność tylko i wyłącznie na tym vlogu, kochani. Dobra. Pół dnia spędziliśmy na wrzucaniu tego filmu w internet. Eee, miałem nadzieję, że od razu będzie miliard wyświetleń. Było trzydzieści, więc i tak... <laughs> I tak bardzo dobrze. No, Natalia, ja tu nie mogę głową machać, także stabilnie tam proszę z tą kamerą, bo nie mamy tam autostabilizacji. Co chciałem powiedzieć w tym odcinku? W tym odcinku chciałem powiedzieć to, że wróciłem do pięciu zwycięstw dziennie od Zena Jaskiniowca, od pana Zen Jaskiniowca. Zapisuję sobie codziennie, co mam zrobić, te pięć rzeczy do zrobienia i dzisiaj jedną z nich było wrzucić ten, wrzucić ten filmik Gary'ego dokładnie w internet, o którym już tutaj mówię siódmą minutę, ale nie mogę myśli pozbierać przez e, panią reżyser.
Daj niżej kwiatki.
Okej.
Mhm.
No Po prostu powiem wam te pięć zadań na dzisiaj. Medytacja dwa razy dziennie. Medytowaliśmy rano, zaraz będę medytował jeszcze wieczorem. Robiliśmy dzisiaj z Natalią jogę, to też był podpunkt z listy. Okej, okay. Medytacja dwa razy dziennie, pisać przez dziesięć minut, wrzucić Garegowi w internet, zrobić zdjęcia do projektu i, e, i zrobić jogę, rozciąganie. E, to było te pięć rzeczy, wszystkie udało się zrobić, zaraz będę medytował, ale chciałem tutaj zaznaczyć, że sporo czasu teraz poświęcamy e, na, na dbanie o swoje ciało i umysł, na medytację, na ćwiczenia oddechowe od Wima Hofa, które absolutnie niesamowity wystrzał endorfin. Co jest to? Dziękuję. Absolutnie niesamowity wystrzał endorfin powodują ćwiczenia oddechowe Wima Hofa, do tego medytacja rano, wieczorem, akroyoga. No i jak widzicie, dzięki temu taki jestem <laughs> oświecony.
Już?
Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Subskrybujcie, bo więcej takiego quality contentu pojawi się na tym kanale. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Lajkujcie. Do zobaczenia jutro. Cześć!